Raz na górze, raz na dnie, raz wygrywasz, a raz nie. Ja i tak wierzę w was. Srebro, złoto, może brąz, to nieważne, bo ja wciąż wierzę w was. Więc wstań i otrzyj swą twarz. Dziś o wiele grasz, ale wsparcie masz, bo kibice wierni od lat zawsze z wami są, żyją waszą grą. Przeciwnika nie bój się, bo kibice wiedzą, że radę dasz. Więc wstań i otrzyj swą twarz. Dziś o wiele grasz, ale wsparcie masz, bo kibice wierni od lat zawsze z wami są, żyją waszą grą.